Szanowni Państwo, ja jestem, ja jestem chłopakiem z takiego samego miasta jak Nowa Ruda. Wychowałem się w Krośnie. To jest miasto też mniej więcej podobnej scenerii, trochę w innej części naszego kraju. Byłem też prezydentem średniej wielkości miasta i wiem, co to znaczy. Wiem bardzo dobrze, bo przeżywałem na własnej skórze, co to znaczy zamykanie małego szpitala. Moi rodzice pracowali w szkole i tą szkołę też zamknięto. Wiem, co to znaczy bezrobocie rodziców i zmuszenie ich do wyjazdu za granicę, żeby zarabiali na utrzymanie naszej rodziny, a była nas czwórka rodzeństwa. Wiem, co to znaczy, kiedy likwidowano nam tydzień po tygodniu połączenia autobusowe, kolejowe, kiedy moja miejscowość rodzinna była odcinana od świata. Zamyk- zamykano nam dostęp do tlenu krok po kroku. Wiem, co to znaczy zarządzać miastem tego typu jak Nowa Ruda. I dlatego dzisiaj jesteśmy tutaj i krzyczymy solidarność. Nie dlatego, żeby przywołać tą solidarność pisaną przez duże S, którą nosimy tutaj w sercach, ale tę solidarność, której dzisiaj najbardziej brakuje. Tę solidarność pisaną przez małe S, dotyczącą właśnie tej solidarności dnia codziennego. Państwo pytacie, tu pan zapytał, ale gdzie wy byliście? Otóż, szanowni państwo, to jest bardzo ważne pytanie. Gdzie byli politycy do tej pory? Gdzie się chowali politycy, którzy omijali szerokim łukiem, tak jak pan premier Morawiecki ominął szerok, szerokim łukiem Nową Rudę, udając, że jej nie widzi, bo jechał pewnie swoją wypasioną limuzyną na kolejne spotkanie. Do Kłodzka państwo wypasioną limuzyną nie dojedziecie. Do Kłodzka stąd jedzie się godzinę pociągiem, z tego co się orientuję. Pół? Pół godziny, dwadzieścia kilometrów. Pół godziny. Kogo stać dzisiaj na to, żeby dojechać do Kłodzka regularnie? Ko ile osób stać na to, żeby dojeżdżać do Kłodzka, załatwiać ważne rzeczy, do Wrocławia? Nasze ojczyzny są w takich miastach jak Nowa Ruda. I tutaj, tutaj jak na dłoni widać, jak się rozwija polska demokracja albo się nie rozwija. Jak Polska jest bardzo niesprawiedliwa. Bo politycy w Warszawie, i to wam gwarantuję, jak chcą skorzystać ze szpitala, to mają go na wyciągnięcie ręki. I gwarantuję wam, że gdyby jakikolwiek oddział był likwidowany w szpitalu, w którym leczą się ci politycy, oni by w życiu do tego nie dopuścili. Gdyby pociąg, którym dojeżdżają do, na posiedzenia rządu, miał być zlikwidowany, to pierwsi stanęliby w jego obronie.
Gdyby połączenie lotnicze z Wrocławia do Warszawy, którym dolatują do Sejmu, miało być zlikwidowane, pierwsi by go bronili. Ale nie ma ich tam, gdzie dzisiaj mu powinni stać murem. W tych miejscowościach, gdzie tysiące, miliony ludzi nie ma dostępu do pociągu, do autobusu, do szpitala, do lekarza, do, do dobrej szkoły. Tu powinniśmy być. Tu jest nasza demokracja. I jestem tutaj dzisiaj, szanowni państwo, ponieważ ja już udowodniłem, zrobiłem to w Słupsku, że te miejscowości jak Nowa Ruda, Świdnica, Słupsk, Krosno mają swoją godność i powinny być tak samo traktowane. I nie można dzielić ludzi na lepszy i gorszy sort, jak dzisiaj się to dzieje. Bo my wiemy, że w tej konstytucji zapisane są nasze prawa. I w artykule sześćdziesiątym ósmym zapisany jest dostęp do opieki zdrowotnej dla wszystkich, bezpłatny, na równych prawach, a nie tylko dla elity, nie tylko dla wybranych. I kiedy dzisiaj brakuje pięćdziesięciu tysięcy lekarzy, przez dwa ostatnie lata zlikwidowano trzysta pięćdziesiąt oddziałów szpitalnych. My musimy głośno powiedzieć, że trzeba ciężar ważności przenieść z budowy wypasionych pomników, kościołów i świątyń na budowę szpitali, szkół i dobrych żłobków. To jest dzisiaj wyzwanie cywilizacyjne dla, dla, dla Polski. I Lewica tego będzie broniła, bo Lewica zawsze stoi po stronie pokrzywdzonych, zostawionych z tyłu, tych, którzy, którymi, po których nikt się nie schyli, nikt się za nimi nie ogląda. I gwarantuję Państwu, że nasi posłowie, a Państwo ich znacie, znacie pana Marka Dyducha, znacie Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk, znacie Adriana Zandberga. To są ludzie, którzy już dzisiaj pokazują, że zawsze stoją po stronie tych, którzy są wykluczeni. A my nie chcemy być wykluczeni, bo taki, nosimy taki sam dowód osobisty jak Kaczyński, nosimy taki sam paszport jak premier Morawiecki, śpiewamy rotę, śpiewamy hymn Rzeczpospolitej Polskiej, jesteśmy dumnymi Polakami i Polkami i chcemy być równo traktowani. I tego z tego miejsca, z Nowej Rudy żądamy i będziemy tego bronili. I dziękuję Państwu bardzo, że tak wielu Was przyszło. Dziękuję Wam za Waszą solidarność. I niektórzy tutaj mówią, że jest za późno, żeby bronić szpitala, żeby bronić tego oddziału chorób wewnętrznych. Ale drodzy Państwo, nie jest za późno. Nie jest za późno, nie jesteście skazani na zapomnienie. Trzeba bronić tego szpitala, trzeba bronić tego oddziału i nie można liczyć na to, że w takich miejscowościach będą znajdowali się doktorzy Judymi. Że doktor Judym będzie leczył, a nie będzie godnie opłacany, nie będzie miał wsparcia ze strony państwa. Ileż można znosić, ileż można cierpieć, ileż można być siłaczką. Potrzebujemy dobrej opieki zdrowotnej. Wzniesie, Zwiększenia nakładów na służbę zdrowia do siedem przecinek dwa procent P K B. Jak stać nas na wypasione F trzydzieści pięć, stać nas na wypasione bomby, na śmigłowce, na limuzyny, to stać nas także na szpitale, bo to jest, to jest symbol rozwoju cywilizacyjnego.